Mądrość Ojca Pio.
dwunastego lipca. W imię samego Boga lekceważ ten lęk, który jest wzbudzany w twojej duszy przez szatana. Wiem, że Pan zezwala szatanowi dręczyć cię tymi nowymi, a jednak ciągle starymi obawami, lecz właśnie dlatego traktuj je z pogardą cały czas i nie zniechęcaj się. W przeciwnym przypadku będziesz zabawką w rękach wroga. Proszę, nie przywiązuj żadnej wagi do tej obawy, że obrażasz najwyższą prawdę swoimi czynnościami, że obrażasz sprawiedliwość albo przez nadmiar, albo przez brak. Człowiek, który się obawia obrażania Boga, w rzeczywistości nie obraża Go, ale obraża Go wówczas, kiedy przestaje się tego obawiać.